Po raz piąty Noc Świętojańska w Pępowie.
Tak, po raz piąty, z tym, że po raz czwarty na Cegielni. Ten pomysł był mój tak naprawdę, bo podobało mi się, że inni to robią. Rzuciłam hasła, ponieważ stowarzyszenie jest taką grupą ludzi, która lubi robić coś ciekawego, no więc chwyciło. No i do tej pory trwa szczęśliwie.
Każda ta Noc Świętojańska jest inna, wyjątkowa, ma inny scenariusz. Kto go wymyśla?
Tak, każdy scenariusz jest inny. Dziś, jak słyszeliście, reżyserem tego spektaklu jest pani Basia, która na co dzień pracuje w Gminnym Ośrodku Kultury, jest polonistką z zawodu również.
Noc Świętojańska to nie tylko puszczanie wianków, ale również impreza dla wszystkich mieszkańców.
Tak, to znaczy głównymi uczestnikami tych imprez są seniorzy. No jako że UTW to organizuje. Zapraszamy do tej zabawy wszystkich. Ma być to zabawa integracyjna, natomiast głównym adresatem są seniorzy.
Dzisiaj widać, wszyscy bawią się znakomicie, nie tylko seniorzy.
Nie wiem, czy to ta piękna pogoda, czy to, że kapela gra fantastycznie właśnie pod nogę seniora.
Długo przygotowywałyście się do tego spektaklu? W ogóle jak się czułyście w tych rolach?
Przygotowywałyśmy się bardzo długo, było to bardzo męcząca praca, jeżdżenie na cegielnię codziennie, ale czułyśmy się wyjątkowo w tej roli.
Trema była?
Znaczy no delikatnie się denerwowałam, ale zawsze jak na początku się denerwuję, ale potem to jakoś się tak...
Nerwy same przechodzą.
Nerwy przechodzą.
Bardziej bałyśmy się tego, że na przykład pomylimy, co jest po kolei, że na przykład jakie są sceny.
Kroki w tańcu.
Tak.
W takim czymś jeszcze nie brałam udziału.
Jakie przeżycie?
Podobało mi się i mogłabym jeszcze raz brać w takim czymś udział.
Publiczność była duża.
Tak, było bardzo fajnie, fajna atmosfera, ludzie nas bardzo fajnie przyjęli. <laughs>